Czołem Wielkiej Polsce. Dzisiaj mamy piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego, przepraszam, lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. sto dwa, piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku, jak wiemy, miała miejsce bitwa pod Grunwaldem, o, któr-, o której to bitwie wie każde dziecko. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Krakowie odbył się zlot sokolstwa. Przybyło do tego miasta przeszło sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi z kraju i z zagranicy, nawet ze Stanów Zjednoczonych. Przybyli sokolnicy z, z towarzystwa z, z gimnastycznego Sokół. Kiedyś miałam audycję na ten temat, ale już dość dawno. I z okazji właśnie tego zlotu pięćsetlecia bitwy pod Grunwaldem przybyli ci ludzie. Była to największa w historii manifestacja patriotyczna. Właśnie idea, jak już mówiłam, uczczenia bitwy pod Grunwaldem z-, zrodziła się wśród członków Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Ideę poparło całe społeczeństwo z trzech zaborów oraz Polonia. Tłumy ludzi asystowały przy odsłonięciu pomnika ufundowanego przez Ignacego Paderewskiego.
Ignacego Paderewskiego monumentu przedstawiającego Władysława Jagiełłę i opatrzonego ins- następującą inskrypcją. Praojcom na chwałę, a braciom na otuchę. Tego dnia po raz pierwszy publicznie odśpiewano rotę przez sześćsetosobowy chór, który tworzyli właśnie ci sokolnicy z Polski i z zagranicy. Rota to jest rodzaj przysięgi. Gdy powstała w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym i przemówił, i po przemowie Ignacego Paderewskiego, za chwilę tę przemowę przeczytam, i po odsłonięciu pomnika setki tysięcy ludzi odśpiewało tę rotę, rozległ się powszechny płacz. Rotą zmartwychwstała Polska cała. Na Marii Konopnickiej za te słowa piękne należy się nie wiersz, nie pomnik od narodu, ale nie pomnik ze spiżu, lecz w postaci wydawnictwa ze składek publicznych jej imienia. Książki o Polsce dla dzieci włościańskich i robotniczych należy rozdać dzieciom za darmo, właśnie z tychże składek. Tak mówił Włodzimierz Tetmajer. A Ignacy Paderewski następująco. Dzieło, na które patrzymy, nie powstało z nienawiści. Zrodziła je miłość, głęboka ojczyzny, nie tylko w jej minionej wielkości i dzisiejszej niemocy, lecz w jej jasnej, silnej przyszłości.
Zrodziła je wdzięczność dla tych przodków naszych, co nie po łup, nie po zdobycz szli na pola walki, ale w obronie słusznej, dobrej sprawy zwycięsko dobyli oręża. Twórca pomnika i wszyscy, co mu przy pracy byli pomocni, składają hołd dziękczynny świętej praojców pamięci, składają go na ołtarzu ojczyzny jako wotum pobożne, błagając te wysokie świetlane duchy od wieków już z Bogiem złączone, by wszystkie dzieci tej ziemi natchnęły miłością i zgodą, by rozeszły serca nasze, by prosiły dla nas i wiary moc, i nadziei pogodę, rozwagę, cierpliwość i tę dobrą wolę, bez której nie ma ani cnót cichych, ani sławnych czynów. Niechże więc naród w osobie najwyższego wszystkich ziem polskich swego dostojnika tę ofiarę serc naszych miłościwie przyjąć raczy. Niech każdy Polak i Litwin, każdy z dawnych dzielnic ojczyzny czy zza oceanu spoglądają na ten pomnik jako na znak wspólnej przyszłości, świadectwo wspólnej chwały, zachętę do wspólnej i owocnej pracy. Prastarej, ukochanej stolicy naszej oddajemy to dzieło we władanie wieczyste. Do Prześwietnej Rady Królewskiego Stołecznego Grodu Miasta Krakowa, do jej dzielnego, zasłużonego prezydenta gorącą i wielką zanosimy prośbę, by nad tym pomnikiem zechcieli życzliwą i troskliwą rozciągnąć opiekę. Po tym przemówieniu y, odbyła się msza polowa odprawiona na łamach, y, przepraszam, na błoniach y, krakowskich. Uczestnicy zlotu ufa, y, udali się na Wawel, by złożyć wieńce przy sarkofagu króla Władysława Jagiełły, zwycięzcy spod Grunwaldu.
To jubileuszowe wydarzenie umocniło ducha patriotycznego narodu, podzielonego granicami, ale złączonego duchem, dumnego z, dokonia, z dokonań minionych pokoleń. Była to iskra, która przyspieszyła odzyskanie niepodległości. A propos mszy polowej, Ignacy Paderewski powiedział: współpraca z Kościołem jest niezbędna. Religia katolicka weszła w krew ludu polskiego i tkwi w jego duszy. To by było wszystko, co przygotowałam. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.